Spotkaliśmy się dzisiaj na Jasnych Błoniach na wystawie plenerowej zorganizowanej przez kilka dziewczyn, tutaj określonych jako dziewczyny w wiankach i w szczeciński S T F. A jeśli chodzi o zdjęcia i wydarzenia, które miało miejsce dwa tygodnie temu na Arkonce, to było ognisko zorganizowane dla dzieci z Ukrainy. Dobrze, że jesteście. To jest takie hasło przewodnie tego wydarzenia dzisiejszego. Porozmawiamy chwilkę z panią Joanną Przepiera. Asiu, powiedz, kto był pomysłodawcą um, tego wydarzenia, tego ogniska dwa tygodnie temu, na którym dzieci narysowały takie piękne rysunki?
Głównym pomysłodawcą były dwie dziewczyny, Marta i Kasia. Wpadły na taki pomysł, żeby właśnie zrobić coś dla, no, dla dzieci, tak? Dla tych w sumie najmniejszych ofiar wojny na Ukrainie, dzieci, które, no, żeby chociaż troszeczkę miały tej namiastki normalności, dzieciństwa i wpadły na taki właśnie pomysł i zwerbowały, że tak powiem, nas tutaj, dziewczyny w wiankach, również do tej akcji. No i to ognisko się odbyło i faktycznie bardzo dużo dzieci przyszło, bardzo dużo i polskich, i ukraińskich, ale bardzo dużo ukraińskich, do których to było celowane to ognisko. I myślę, że było bardzo fajnie.
Ile osób było na tym ognisku, jakbyście mieli to oszacować?
Jak rozmawiałam z Martą, to powiedziała nawet o liczbie pięćset osób, więc naprawdę bardzo, bardzo dużo. By, byli animatorzy, którzy z tymi dziećmi spędzali czas i organizowali dla nich ten czas. Były osoby, które znały język ukraiński, więc też no, pomagały nam tutaj w, w komunikacji z tymi dziećmi. Naprawdę bardzo, bardzo, myślę, fajne wydarzenie i wzruszające, ale też wesołe. Dzieci były uśmiechnięte, szczęśliwe, więc myślę, że jak najbardziej to ognisko swoją, swój cel tutaj osiągnęło.
Czy planujecie jeszcze jakąś inicjatywę, jeśli chodzi o dzieci z Ukrainy?
Tak, mamy bardzo dużo pomysłów. Nie chciałabym o niektórych jeszcze mówić, dlatego że będą to niespodzianki, ale tak, tak, bardzo nas zainspirowała ta akcja, że tak się udało, że było bardzo fajnie, że, że było bardzo miło, że te dzieci naprawdę no, chętnie skorzystały z tego ogniska, czyli potrzeba była i mamy, mamy różne pomysły jeszcze różnych akcji. Mam nadzieję, że się odbędą.
Gdzie przeczytać o takich wydarzeniach? Gdzie um, można trafić na takie wydarzenie?
No właśnie przede wszystkim na Facebooku. Na Facebooku tutaj akurat akcję też ognisko współorganizowaliśmy ze Szczecińskim Towarzystwem Fotograficznym, tak jak i dzisiejszą wystawę, więc na stronie Szczecińskiego Towarzystwa Fotograficznego, no i generalnie na, na Facebooku. My jako dziewczyny w wiankach nie mamy swojej strony, może, może założymy, ale generalnie członkinie tego naszego, tej naszej organizacji, że tak powiem, tej naszej grupy Zawsze, zawsze na swoim profilu oznaczamy koleżanki i na Facebooku to umieszczamy, więc no, proszę przede wszystkim śledzić Facebooka.
Fajnie by było zrobić taką stronę, myślę, dla dziewczyn w wiankach, dlatego że to jest dość charakterystyczna nazwa i mówiąc dziewczyny w wiankach, można by było tam znaleźć właśnie tego typu wydarzenia, czy to dotyczące sytuacji w Ukrainie, czy też innych, e, przypuszczam w przyszłości jakichś takich pomysłów, które będą się rodziły u dziewczyn w głowie.
Tak. Mhm. Jak najbardziej.
Bardzo dziękuję, Asiu, za informację.
Dziękuję.
Pan nazywa się Bodek Macal i reprezentuje S T F Szczeciński i chciałabym, aby powiedział kilka słów na temat dzisiejszej wystawy i zdjęć, które tutaj prezentujemy.
Wystawa, jak jeżeli chodzi o fotografię, to jest dosyć skromna, bo mamy dziesięć zdjęć, pięciu autorów. Fotograficznie to tam nie poszaleliśmy, przynajmniej jeżeli chodzi o wystawę, natomiast zrobiliśmy dużo zdjęć bardzo fajnych dzieciaczkom. Tak jak już kiedyś rozmawiałem z Andrzejem Kutysem z Polskiego Radia, to właśnie on mówi, że te zdjęcia, one nie wyglądają na takie zdjęcia z tych naszych czasów, tak? Że dzieciaki są uśmiechnięte, bawią się, ale to chyba właśnie o to chodziło w tej waszej imprezie, żeby te dzieciaki oderwać od tych wspomnień, od złych myśli. I one się miały po prostu dobrze bawić i, i na tych zdjęciach mam nadzieję, że to widać, że te dzieci są uśmiechnięte, szczęśliwe chociaż przez chwilę. Taki był chyba główny cel tego fotograficznego naszego udziału w tej imprezie.
Ile osób robiło zdjęcia na ognisku w dwa tygodnie temu? Ile osób z Państwa stowarzyszenia?
Zdjęcia robiło pięciu fotografów, czterech z S T F-u, natomiast Natalia, która tam robiła zdjęcia, to my ją namawiamy, więc mamy nadzieję, że ona wkrótce też z S T F-u będzie i na wystawie tutaj jest.
Czyli że dołączy do Państwa, tak? Poszerzy grono S T F-owców.
Tak, żywimy głęboką nadzieję, bo my jesteśmy otwarci, lubimy, jak ludzie do nas przychodzą. Nie stawiamy jakichś tam progów na wejściu, więc jesteśmy takim, raczej staramy się być otwarci.
Mhm.
Zapraszamy do udziału w naszych imprezach, w naszych spotkaniach.
Planujecie Państwo jeszcze jakieś wydarzenia, jeśli chodzi o Ukrainę? Czy jeszcze jakieś wystawy są planowane przez S T F?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o Ukrainę, to nasz były prezes Tomek Seidler zaproponował taką aukcję zdjęć na rzecz Ukrainy. Przy czym to miały być zdjęcia, początkowo taki był pomysł robiony na Ukrainie, bo tam kilka osób od nas było, miały zdjęcia stamtąd i chciał, żeby takie zdjęcia były sprzedawane, ale rozbudowaliśmy ten pomysł, czyli zaproponowaliśmy naszym członkom, żeby każdy z nich tam wybrał jedno, dwa czy trzy zdjęcia, zapłacił za ich wydruk, potem za wysyłkę i chcemy te zdjęcia wystawić na aukcji charytatywnej, z której dochód przeznaczymy bezpośrednio na jakąś organizację pomagającą Ukraińcom.
Bardzo dziękujemy i do usłyszenia, mam nadzieję, niedługo. Jak się podoba Pani wystawa?
No ja jeszcze nie oglądałam. <laughs> Tak, dopiero zaczynamy z córeczką.
Dopiero rozpoczyna Pani oglądanie, tak?
<laughs>
Tak? A Pani jest z Ukrainy przyjechała.
Ja jestem z Ukrainy, z Kijowa.
Ale teraz przyjechała Pani już dłuższy czas jest Pani w Polsce.
Nie, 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 ja już, już dawno mieszkam, tak, tak, dokładnie.
I jak to y, Pani odczuwa?
No strasznie. Strasznie i po prostu jesteśmy w szoku, bo naprawdę, naprawdę po prostu, no niewyobrażalnie. Nie, nie, nie myśleliśmy, że od naszych sąsiadów będzie to aż na taką skalę. E, tym bardziej, że mamy rodziny przecież pomieszane, tak? Mamy też w rodzinie z Rosji. Także no, po prostu nawet nie ma, nie mam co powiedzieć, bo po prostu jesteśmy.
Ktoś już do Pani dojechał z Ukrainy?
E, do nas na razie e, takie bliskie, bliskie koleżanki mojej mamy. E, a tak e, rodzina, moja ciocia to pod Łuckiem są. No i tam na razie wszyscy ukrywają się.
Jak się podoba Państwu wystawa?
Bardzo ładna, bardzo ładnie, bardzo e, przejmująca jest. My jesteśmy właśnie z Holandii.
Mhm.
E, I to, co widzimy, Polska rzeczywiście, ja jestem dumna, bardzo dumna. Nie mówię, że w Holandii, w Holandii też dużo robimy, też e, pomagamy dużo, ale e, jestem dumna jako Polka i widzę, co robicie dla tych ludzi, to naprawdę podziwiam i, i naprawdę jesteśmy z wami.
Jasne.
I no, no tak jak mówię, mąż łzy w oczach ma i bardzo, naprawdę dużo powodzenia i cierpliwości.
Serce. Wzruszająca sytuacja, prawda?
My mamy nadzieję, że to się skończy.